Dzień dobry z rewitalizowanego, renaturalizowanego skweru pomiędzy ulicą Radzyńską a Lipińskiego w Lublinie, gdzie asfaltobeton będzie zastąpiony betonem. A popatrzcie Państwo, tu zostaną wbudowane kostki chodnikowe, kostka chodnikowa, a tu będą oczka z zielenią. Tam również będą oczka z zielenią, ale pod spodem, pod tymi 30 centymetrami gliny, czy też jakiegoś innego substytutu natury, zostanie posadzona zieleń. Od tygodnia jest przerwa w pracach, ale zbierany jest beton. Dowieziono dzisiaj kolejne palety kostki brukowej, więc możemy się spodziewać, że na nowo te prace ruszą. Będziemy to obserwować. Osobiście będę relacjonować, bo zgodzicie się zapewne ze mną, że coś tu jest nie tak i w koncepcji, i w wykonaniu, żeby naturalizować przez betonowanie. Trzymajcie się, cześć!